Zelena je gora, zelena je voda, zelene su oči twoje, što su nekad bile moje.
Zaczynamy pakowanko naszych plecaków. Dzisiaj wyjazd z Belgradu.
Juhu! <laughs>
Zadowolona?
No, cieszę się na kolejne miejsce.
Tu jeszcze mamy śniadanie z wczoraj. Przyszliśmy na targ poszukać rakiji na wyjazd. Zaraz podpytamy, czy mają coś na sprzedaż. Zawołał mnie.
You are from
Poland.
Polska!
Polska!
Polska, Polska! Mamy rakiję?
Ovo je litar.
Ale to taka A masz śliwkę?
Kajsija. Nema šljivka, kajsija, to je bolja.
Yes, Uh, the city is nice, the food is really good.
To ti je bolja nego šljivka.
People.
Sigurno.
And people, they are cool. I know a lot of people from Serbia.
Kajsija, to je-
So.
Uh, uh, you, you,
<laughs> But I'm Polish.
Daj spróbujemy.
Uh, that is a compliment.
Oh, thank you.
But uh, but uh, Polish girls is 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 uh, beauty, of course. Slaven soul, Slaven.
Ili kakav miris ima.
Co to jest?
Ładnie pachnie.
Da vidim, čekaj, čekaj da pogledaš. Čekaj, daj, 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 please. Čekaj sam sad.
Co to jest?
Čekaj sam sad.
Aj, Rajko, Rajko, ej, ej, ej.
No, no,
Pa posle nemam kako da prodam.
no, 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 no.
Niedobre.
No, no.
Na, flaša. To je čista kajsija, bre, lepa kajsija.
A koliko?
Hiljadu dinara, Crvena, treba da bude crvena.
Crvena, crvena.
Co to jest crvena?
Ja po crvenu prodajem.
Pa ti je kući.
Da, daj, daj, daj spróbować, bo ja nie spróbowałem.
Prebaci je kući.
Prebaci je kući, možeš ti kući.
Pa da vidiš da su strangeri, jebote.
A co?
Tako.
Ale co
Iz Poljske, jebote, i, i, i šta će on, i šta će on?
Plastične flaše kako piješ sok, kiselu vodu, sve pa može i ovo.
Probaj, probaj, probaj.
Jesi pila Coca-Colu u...
Dobra.
Tak?
Je, je, je.
Dobra, jest słodka taka, no.
A ile procent?
A, pedeset stepeni?
It's, it's, it's strong, very strong, very strong.
Okay.
But one, one two,
<laughs> No, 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 okay, okay.
three, four, five, six, seven, eight.
Okay, <laughs> very good. <laughs> That's what we need.
Serbian.
Ile za to?
Hiljadu.
My name.
Ile, ile dasz?
Ile dasz?
Da, da.
Hiljada, crvena, cr- uh, red, red, red.
A, red, red. To ile to red?
Red.
Trzymaj.
Tysiąc? Nie.
Eh, this, this.
Tysiąc.
O, tysiąc!
Osiemset.
Ne, ne.
Osiemset.
Ne, samo crvena.
Samo crvena.
Nikako.
Dajmo devetsto, dajmo, dajmo za devetsto.
Crvena.
Neću. Znaš da je hiljadu dinara, to je to.
To je najmanja cena, minimalna cena ta.
Dziewięćset.
Nie.
Dziewięćset.
Devet, devetsto.
Ni slučajno.
Hiljadu. Priro, priroda,
Okay.
To jest dobre.
priroda.
Przyroda, dobra, mamy to, dobra.
Okej, okej. Thank you. Mamy to!
Nie dali się utargować, ale mamy to.
Hey, nice to meet you.
Nice to meet you, mate. Ale dobra, słodka, lepsza w smaku niż tamta.
Zobaczymy, ja jeszcze nie próbowałam.
Ma, mamy półtora litra na drogę.
Do you have a YouTube uh, channel? Name, name, name.
Zdobywamy followersów na YouTubie.
Give me a name.
Uhu.
My phone is. Uh, I subscribe. Ah, uh, po Polski, Polski. Thanks, man.
No, nowy obserwujący.
Juhu.
No, what, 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 what?
New follower.
A new follower from Belgrade.
A, nie. From Belgrade.
Predrag.
Predrag. Hvala, ciao. Ciao.
To tyle, co chcieliśmy załatwić na markecie. <laughs> Mamy co mamy, idziemy. Idziemy coś zjeść teraz. Trochę was przynudzę tym grillem, ale on jest tak dobry, że jemy tutaj już czwarty raz.
Marcin nie mógł się doczekać, już ich tam ponagla. Poszedł do środka, pyta kiedy i kiedy, kiedy i kiedy.
Gonię ich, gonię ich, ale nie da się przyspieszyć tego.
Na dobre jedzenie trzeba poczekać.
Trzeba, trzeba. A i kolega szykuje już tam mojego burgera.
Baby, baby.
Uuu. Dobre, dobre.
Odmah se jede, a?
Najlepszy burger w mieście.
Odmah u paket, odmah.
Dziękuję.
Prijatno.
<laughs> Pokaż tego burgera.
Dla takich chwil warto żyć.
Ja.
Ale dobra, nie będziemy gadać tutaj pół godziny o burgerze, idziemy na kielicha.
<laughs> A kielich tuż za rogiem.
Kelner przelewa z plastiku do szklanej butelki. Centrum Belgradu, woda do picia. Można? Można. Darmowa woda.
Uuu.
Dobry dzień.
Izvolite. Oilon Konvac, Akademik Penko, original.
Akademia. Twoje.
Ja?
Ładne.
Vi, vi, spasibo, vi Polka.
Krasne. Polska.
A, Zakopane.
Zakopane, tak. Byłeś?
Ja, ja,
Good. A polską wódkę piłeś?
da, da.
Wódka polska.
Da, da.
Wyborowa?
E, kako domaća rakija.
Domacie rakija.
Da.
To dobre, ja lubię.
Da, da.
No.
Ja išem Zakopane na skijanje, a Krakov objed.
Zakop... Mhm. A.
Sve escajk, srebro.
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 No. Sprzedawałeś?
Izvolite.
Dziękuję.
Ja nic nie kupuję, to sama sobie musi kupić.
Myślałam, że ty mi kupisz.
Spodobało się? Hojnie ludzie tam rzucają.
Też hojnie wrzuciłam.
Kojarzycie taki samochód? Zastawa? Ja pierwszy raz słyszę. Wiem, wiem, że barwy naklejek tutaj sugerują, że to jakiś włoski, ale to chodzi chyba bardziej o restaurację. Trafiliśmy jeszcze na serbskie wyroby. Ogólnie same pierdoły. Tam coś widzę, ale to jednak chyba nie to, co ja myślę. To same soki. Ej, rakija? Rakija?
No, juices.
Nie. Juice. Cold press juice. O, rakija i kiełba, to jest to. Ale piękne wyroby. Ho, ho! Jest to, co lubię, no ale ceny konkretne.
E, može. Ja, divno, hvala. Izvolite.
O, gruszka tysiąc dwieście.
Da. Where are you from?
Poland.
Polska.
A, Polska.
Polska, Polska.
Try? Drink?
Why not? Ulala.
Kruška?
Mama, gruszka, a jaka biała.
Ale dobra. Uuu, mocniejsza.
Ile, ile procent?
četrdeset stepeni.
czterdzieści pięć.
Mocniejsza niż ta.
czterdzieści. Hmm. To nie to samo?
Nie.
Da probaš.
O, czekaj.
Nie. Chcesz tego spróbować? Spróbuj. To dobre.
To niby gruszka, a nie gruszka.
<laughs> Dunia!
Dunja.
Dunia.
<laughs> Co to Dunia?
<laughs>
Nikt nie wie. <laughs> Jak?
U, o. Mocna. Dunia mocna.
Ja się to mam.
Szefowa nas tu upoi.
Jeszcze jednego nie dopiłam.
Hoćeš da probaš ovu staru šljivu jedanaest godina?
Śliwa.
Da.
O, to mocne.
Old, eleven years.
To mocne. Ej.
Jak?
Ładnie pachnie.
Mm.
Słodziutko pachnie.
O, no. Śliwa. Wstawić ci pół?
No i tak. Mhm.
Uuu, mocna.
Tak?
Uh. Robi robotę.
Masz, chcesz napić?
Uuu. To było mocne.
Którą może, którą byś chciał?
Winiak.
O, dobre. Orzech. Zostawię ci buty. Orzech.
Orzech. O, coś dla Zbycha. Lepsze?
Nie, wiśnia. Wino.
Mari tam zagaduje, a i tak nie kupi. <laughs> Są dwa Belgrady. Jeden jest taki, a drugi jest taki. Mamy trzy godziny do wyjazdu, to jeszcze sobie strzelimy tutaj po, po kieliszku rakii.
Yeah, very good. I have something story from Putin.
Putin.
Putin war, war with porn.
No! No! For sure not.
Walimy po jednym szybkim i uciekamy stąd.
Ostatnia rakija w tym miejscu.
Ostatnia rakija.
Kaže otkud znaš.
Dobrze weszło.
Będzie dobrze dzisiaj w pociągu. No jaja, co? Znowu padliśmy na te burgery. Bierzemy teraz na prowiant, bo jedziemy pociągiem dwanaście godzin.
I proszę pana. Pana? Zamyślił się, myśli to o mnie. Pana. Ja bym chciała jeszcze oto, tą kiełbaskę. No, krowa, me, no. And and chleb.
Chleb.
Chleb, Dwa chleby.
Dwa chleby.
Okej, i to wszystko. Wsio.
Ile mamy?
Matko, prawie kilo mięsa.
Kilogram mięsa na podróż. <laughs> Szefowa pakuje nasz kilogram mięsa już. Zestresowana jakaś. Spokojnie, kobieta.
Bardzo dziękuję. Fala, fala. Ciao, ciao, ciao.
Mamy to?
Mamy to! Wszystko jest, serwetki też załatwiłam.
Dobra, idziemy.
Jesteśmy trochę nie do czasie, mamy półtorej godziny do wyjazdu. Musimy iść jeszcze po bagaże do hotelu e, i do Lidla po wodę. Marcin biegnie teraz do hotelu podładować baterię, odebrać bagaże. Ja idę do Lidla zrobić jeszcze zakupy na, e, do pociągu, ponieważ mam przed sobą dwanaście godzin albo nawet lepiej podróży.
W serbskiej telewizji też mają kiepskiego, zobaczcie. <laughs> Powoli się zbieramy na naszą nocną podróż. Jak tam dajesz radę, Mari?
No, daję, daję. Idziemy na autobus. Jak tam?
Lekko.
<laughs> Widać. Wow. Mówiłam, że ledwie się wyrobimy. Zdążyliśmy. Idź do środkowej.
Musieliśmy trochę podbiec, żeby zdążyć na autobus, ale już jesteśmy.
Przechodzenie przez jezdnię w Serbii wygląda tak. Zatrzyma się, czy się nie zatrzyma? Nie, ale idziemy.
Mari, coś ci tutaj z boku wystaje. Co, co, co ty tu włożyłaś?
Taki ja? Jestem tak ciężka, że czuję, że zaraz się tu stoczę.
Liczyłaś na windę?
Czy to nasz pociąg?
Nie, nie, to nie nasz. Ten jest, ten jest za ładny. Nasz taki ładny nie jest. Znaleźliśmy miejsce do naładowania telefonu.
Jeszcze mamy pół godzinki.
Pół godzinki do odjazdu.
Spieszyliśmy się, ale
Ale super, bo mamy słabe baterie, więc będzie co nagrywać później. Zdrówko, Mari.
zdrówko. Na koniec wyjazdu kosztujemy zamiast taki piweczko. Wasze zdrowie.
Mamy jeszcze pół godziny do odjazdu pociągu. Ale powiem wam, takie zimne piwo teraz. Się zgrzałem. Nasz pociąg odjeżdża z peronu szóstego. Wszędzie schody, nie ma windy.
Którego?
czterysta sześćdziesiąt jeden.
Jeden.
Zobaczcie, jaką strzałą dzisiaj lecimy. Mari gotowa na taką podróż? <laughs>
Myślę, że tak.
My tu podśmiechujki, a tu przy każdym wagonie stoi pan. Wpuszcza do pociągu. Więc to poważne linie są, Mari.
Ja się nie śmieję, absolutnie. O, patrz tutaj, jakie koce.
Są i czwórki, są dwójki fajne były. Widziałaś dwójki? Dwójki były ładne. Powiem wam, że te są słabe, bo to nie nasze, ale ten nasz, nasz wygląda najlepiej.
Strzała. Ja obstawiam, jedzie czterysta na godzinę.
Przez te okna. <laughs>
Zamykane pokoje. Ulala.
Kierownik już czeka pewnie z jakimś drinkiem. Dzień dobry. Dzień dobry, kierowniku.
Dobry. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dwa.
Mhm.
Dwa. Dziękuję.
Sala. O matko.
O, może ściągnij ten plecak. Dasz radę?
No nie?
Byś tam... <laughs> Byś nie wpadła tam.
I które?
E, miejsca mamy dwanaście czternaście.
Hi.
A to co to? A, samochody wiozą. Ej, to też dobre. Wagon na samochody, widziałaś? Ej, co tam się dzieje? Bye bye.
Ja weszłam, ale lepiej. Teraz Marcin.
Miejsca. No nie gadaj, że ona nam różne dała. Czekaj, musimy to obczaić. Co... Wejdź na razie, wolne?
No wolne, ale...
Wejdź, wejdź.
Matko.
To nasze. Zostajemy. Podpytamy najwyżej. Ale mamy imprezkę tutaj dzisiaj. Grubo będzie.
No. Wygląda to fajnie, powiem wam.
Wygląda fajnie, no.
Jezu, proszę, też... Matko, co to za sprzęt jest? O Jezu, jest, udało się. Mam to, to się tu otwiera to okno. Patrzcie. Tu kręcę, a tu się otwiera. Ja myślałam, że to głośnik albo radio. Jezu, dobra. Mamy to. Uff. No i tyle z naszej kabiny, pomyliliśmy pokoje. Marcin już się pakuje, wynosi nam bagaże. Pa, Belgrad! <laughs> Pa, pa, pa!
Pa, pa!
<laughs> Nie jest łatwo.
Powiem ci, że z tym to będzie niezła.
Zostaw go może. Marcin się zmęczył. Musi trochę odsapnąć, siedzi przy oknie. Uważaj tylko, żeby ci nie przewiało, bo to tak...
Alu! <laughs> Ale ładnie, zobacz, pokaż jak ładnie. Zobacz, zobacz jak
No ale proszę państwa, proszę, proszę bardzo. Telewidzowie drodzy, proszę państwa. Trochę mało tu miejsca i Marcin robi na górze porządek.
złożymy trzecią.
Woohoo! O, od razu lepiej się oddycha.
Czekaj, czekaj, jeszcze.
Dobra, jednak chyba musimy popatrzeć się po jeszcze raz, bo jak...
Jeszcze raz, bo... Jeszcze raz, bo jak spadnie na łeb. A nie, trzyma, patrz, tu. Pokaż. A, trzyma.
O!
Jest, złapało.
Skoczyło, a tam?
I tu elegancko teraz.
Na pewno?
Pięknie.
Wiedziałam, jak mój chłop coś ogarnie. Juuu.
To nie ma co. Do maca. Pokażę wam, jaką mamy zagryzkę na dzisiejszy wieczór.
Ulala.
Samo mięcho.
Kilogram mięcha.
Ale miękkie.
Mhm, pycha. Mm.
Można się teraz zrelaksować.
trzydzieści euro.
Powiem wam, że ceny, ceny hoteli w Europie to jest jakiś kosmos. Za jakiś hostel trzeba dawać piętnaście euro za osobę. Napijmy się za, za tańsze noclegi w następnym roku.
Albo hostel kupa.
Idziemy do hostelu w sobotę. Powiem wam, jaki jest e, problem z tymi hostelami w Europie, że hostel na dwie osoby wychodzi drożej niż jakiś hotel. Więc czasami w ogóle się nie opłaca brać hostelu. Ulala, dobra jest. Marii była ostatnio chora dwa dni.
Trzy, cztery.
Nawet, nawet ze cztery. Już jest lepiej. Podleczyłem ją trochę rakiją dwa dni. Już można z nią normalnie rozmawiać.
Mamy to.
Noclegi zarezerwowane. Czas na zabawę. O! <laughs> Od, od Pij, bo cię gardło znowu boli.
<coughs> Nie bądź taki rozrzutny. No.
Teraz sobie. Ulala. Też lubię, też lubię dużo.
Mm. Mm, mm.
Wodę chcesz? <laughs> Mocne? Znam ten smak.
Away, away, away.
Pokażę wam teraz, jak wyglądają łazienki w tym składzie. O, ale wali. Rewelacji nie ma. Ale wali.
O, to się odciągnąć.
Jesteśmy na granicy serbsko-czarnogórskiej. Marii ogarnia paszporty.
Halo, ty. Czas na wysiadkę. Patrzcie, jakie łóżko, jakie materace.
Tu patrzcie.
Pomóc? Przyjechaliśmy do Podgoricy, a tu co? <laughs> Pada.
A tu deszcz.
Też. <laughs> Ciao.
Tak wygląda stacja w Podgoricy. Chodź, Mari, bo się zgubisz. What time is the bus to Kotor? In three minutes. Szybko poszło, kupiliśmy bilety na busa do Kotoru. Za trzy minuty odjeżdża, więc super. Mari zgłodniała.
A ten tylko śpi. Jesteśmy w Kotorze.
Opa!
Witajcie!
<laughs> Witajcie i żegnajcie. Żegnaj Serbio, witaj Czarnogóra. Tutaj kończy się nasza serbska przygoda. Dojechaliśmy po czternastu godzinach pociągiem i busem. Mamy nadzieję, że podobało się z odcinek Serbii i do zobaczenia w następnym z Czarnogóry.
Bye! <laughs>